Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel. To jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku, no tutaj sobie się trochę pobawiliśmy przy Bułgarii. Oj, a czemu oni w ogóle nie są pod naszym władaniem? No nieważne, ale wiem, że Polska jest pod naszym władaniem i słuchajcie, moi drodzy, postanowiłem dołączyć do wojny polsko-pomorskiej, ponieważ uznałem, że może być w sumie ciekawiej dzięki temu. No w sumie jak tak zawsze sobie gramy, to gramy sobie dla siebie, a tak to możemy sobie obronić naszego wasala. Myślę, że sami rozumiecie, o co chodzi. Więc róbmy, o, i zobaczcie, mieliśmy chorobę na płuca, a teraz na szczęście udało nam się z tego wybrnąć, czego akurat bardzo się cieszę. No ten król jest bardzo fajny dla mnie. Tutaj ten król, no na razie troszkę ma minusów, ale w pieniążkach, oj, oj, oj. No niedobrze. Niedobrze, niedobrze. Nie walczą chyba z tymi ludźmi. Tak mi się wydaje. Więc ja pójdę tutaj. O, zobaczcie. Przepiękne. Byliśmy Bloodline'a swojego, więc zobaczcie, mamy przepiękne cel mamy teraz. Bloodline'a tutaj. Blessed Blood of Car Stanisław II. No i to, no to teraz <clears throat> no to teraz w ogóle inna zabawa i słuchajcie. Co my dzięki temu zyskujemy? Opinię. Dostajemy opinię, pobożność, prestiż, no słuchajcie. No to jest już coś przepięknego, jak dostajemy takie piękne rzeczy. Mogę nawet powiedzieć, że czuję się bardzo spełniony przez to wszystko. Pięknie, pięknie. Udało nam się tutaj wybrnąć z sytuacji. Gdzie są nasze armie właśnie? Tu jest nasza armia. Weźmy ją tutaj, żeby ona tutaj pokonała, znaczy no jakby przejęła tę prowincję. O Jezu, 3000 jednostek, naprawdę. <clears throat> No powiem wam, że to troszkę smuci mnie. No ale co my prowadzimy? Co my prowadzimy? Teraz będziemy musieli poczekać, aż ten forcik padnie, a trochę na to poczekamy. Ale powiem wam, że z tego Bloodline'a, którego tutaj mieliśmy, jestem bardzo dumny. Tutaj tak, ci to zbudowania tam fortecy. <clears throat> Tutaj jest... Dobrze, w sumie. W sumie czemu nie? Indryk. Ja to chyba jest tutaj, tak?
Tak, to jest tutaj. Dobrze myślałem. Też mamy coś tutaj. To jest to miasto? Nie, to jest na pewno to miasto. No powiem wam, że w sumie to ja jestem dumny. Zobaczcie, nie dość, że daliśmy tutaj zameczki sobie. Wiele pięknych rzeczy możemy dać. Tutaj ziemię daliśmy obrońcom grobu Jezusowego. To jest jeszcze, jeszcze lepsze według mnie. Plądrować zamki w sumie. <clears throat> Nie, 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 nie wolno. Nie wolno plądrować zameczków. To są zbyt dobrzy ludzie dla mnie, żeby takie coś mieć. A przy okazji, na przykład ten nasz syn, on będzie miał tego Bloodline'a. O, oczywiście, że będzie miał tego Bloodline'a. No to słuchajcie. Myślę, że tyle nam wystarczy. Złączcie tę armię. Idźcie od razu na tych buntowników. Będziemy tracić dużo na 57, więc niech szybko te armie szybko dojdą. Tutaj przejęli, jeszcze nie przyjęli. No ale to wygrali. Kolejny bunt się pojawił tutaj i tutaj. Ja mam już 3 bunty. Zobaczmy, jak tam Polska właśnie. No właśnie niestety Polski nie udało nam się jej obronić, co jest strasznie szkoda. Znaczy no to strasznie szkoda, że nie udało nam się tego zrobić. Ale słuchajcie, ja specjalnie dopilnuję, żeby Polska otrzymała prawidłowe miejsce na mapie. Muszę jej oddać prawowite miejsce na mapie Europy. I ja to zrobię, obiecuję wam. Jeżeli nie teraz, to na pewno w Europce spróbuję jej oddać prawowite miejsce na mapie. Nie może tak być, żeby Polski nie było. Bo ona musi być. Nie oszukujmy się, ona musi być. W ogóle świat bez Polski to nie jest świat. Sami rozumiecie. No, przejdziemy na te jednostki szybko. Niech one tu przyjdą sobie. No, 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 dawajcie, dawajcie, bo tu już mój skarbiec to troszkę ubywa mocno. Bułgaria. Nie, żyjesz? Ten król z Polski, on nadal żyje. O kurczę. Powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. <clears throat> No, tych już ludzi zniszczymy sobie szybko. Dobrze, udało nam się tutaj pokonać. Już przez chwilę się bałem, że tutaj widzę umrze, ale na szczęście się udało. Więc tę armię sobie usuwamy i nasz król niech sobie zasiada. No mamy łącznie 20, nawet ze 30 tysięcy żołnierzy, co akurat jest dla mnie bardzo fajną opcją. No bo jednak słuchajcie, 30 tysięcy żołnierzy to nie każdy ma tyle.
Tylko dlaczego? Mnie zastanawia, dlaczego ty nie jesteś moim trybutariuszem? Przecież ty byłeś moim trybutariuszem, a teraz, słuchaj, już nim nie jesteś. Wybaczcie, jeżeli słyszycie jakieś takie szurchania, ale zmieniałem sobie moje siedzonko. Legalizm, to na pewno sobie zwiększymy. Tutaj bardzo wysokie opodatkowania. Takie coś, okej, niech takie coś będzie, ale na przykład tutaj lekka jazda, kawaleria nie. My chcemy się skupić na mele, chociaż infantry to lekkie, ja bym sobie zboostował jednak. Miasto sobie też zboostujemy. Właśnie, miasta. Czy będziemy mogli teraz coś tutaj budować? Myślę, że tutaj na pewno się coś udostępni dokładnie. Udostępnił się dwór, który nam daje plus 12. Na taki dwór, no to słuchajcie, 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 on daje bardzo fajne bonusiki. Może nawet to miasto, które należy do tego człowieczka, my je odwołamy mu. O właśnie. Powiedziała nam się przy okazji córka. Jest moją córką oczywiście. I ile on teraz ma? Plus 15. A dlaczego tak malutko? A jak weźmiemy tutaj wasala, plus 15. To jakby się chyba wiele nie zmieniło, słuchaj, wiecie? To chyba się zbyt wiele nie zmieniło. Właśnie. Zacznijmy od tego, że zboostujemy sobie właśnie na zameczek, ale potrzebujemy 500 golda. Więc zaraz sobie to zrobimy. Tylko na przykład ustawimy sobie tutaj te stanowiska nasze. Niepokoi mnie tutaj, że mamy człowieka wyznania judaistycznego. No cóż poradzimy. I weźmiemy jeszcze tutaj tego człowieka. Oj, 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 gdzie on się tutaj wziął? Tutaj jest ten człowieczek. Dobrze. Pójdźmy tam, zniszczmy go. Niech on cierpi. <clears throat> Bo słuchajcie, ostatnimi czasy właśnie mam bardzo dużo buntów. Nie wiem czemu, ale mam bardzo dużo buntów. Ja myślę, że oni mają po prostu za dużo pieniędzy, bo znaczy jak człowiek ma za dużo pieniędzy, no to zaczyna się buntować przeciwko różnym tam niewygodnym dla niego rzeczom. Więc jeżeli będziemy podwyższać podatki i zrobimy sobie tak, żeby oni płacili więcej, to nie będą mieli się za co buntować. Ja bym wprowadził mój plan w życie <clears throat> i tutaj, i tutaj, tutaj sobie dał podatek miejski na normalny poziom. No i patrzcie, no i to już jest coś. Podatek jest plus 20, więc plus 5 dostaliśmy. I to do tego przyjdziemy sobie tutaj. No i taki nasz dochód akurat zadowala. Macie, taki dochód mnie już osobiście zadowala. Gdzie ty idziesz? Tutaj będziesz szedł. Dobrze, więc ja siedź tutaj. Ja cię zniszczę. I wszyscy będziemy szczęśliwi. Dokładnie. Może czy ja mam jeszcze jakieś może decyzje? O, zobaczcie, zobaczcie, znowu się buntuje. To chyba był jednak za mały, słuchajcie, za mały boost. On chyba by chciał bardzo wysokie podatki.
W ogóle o co oni się tak strasznie buntują? Oni się buntują o religię. Dobrze. Gdzie jest w ogóle mój patriarcha? Gdzie on jest? Tutaj, nie, nie, nie tutaj, tylko w Radzie. I tutaj w position. Dlaczego on nie działa mi na tych prowincjach? Przecież w tych prowincjach powinien dominować prawosławie. Powinno dominować prawosławie, a nie dominuje. Dominuje jakieś nie wiadomo co. Więc ja się pytam, co się dzieje? Co się dzieje? Ojej, za dużo okienek, za dużo okienek. No i tak mogę grać. Tak ja mogę grać. Tak mój król może sobie rządzić. Mój król jest osobiście całkowicie spełniony. I właśnie, co my tutaj mamy? Jakieś korony. Zobaczmy, jak tam w ogóle cesarstwo. O, mają politykę otwartą, więc ja może bym im wysłał artefakt. Mam pewien artefakt korony. Nie możemy im wysłać gifta, ponieważ... Jakie coś? Jaką konkubinę jakąś? On nie lubi nas. Nie lubi naszej kultury. Niedobrze, że jakiegoś doradcę, czy coś tego typu. O, na przykład ciebie bym wysłał. 105 łaski. Ile byśmy potrzebowali łaski na artefakt? 500 aż, słuchajcie, 500. Troszkę dużo. Tutaj. No, za niego to by akurat dobrze dał. 400. <clears throat> Dlaczego ty nie lubisz? Nie lubisz, nie lubisz. Tutaj. Słuchaj naszej kultury. Powinnaś nas lubić, a nas nie lubisz. No przecież ty miałeś z nami przecież szlak jedwabny. A teraz co? Tak się normalnie tutaj odsuwasz od nas? Ta córek, tej córce umarł mąż u niej umarł. Tutaj materialne weźmiemy. I szukamy tutaj sułtan, w sumie święty z Egiptu. W sumie weź, tak, weź ją. Weź tego męża i zobaczmy, kim on tam jest.
A on już rządzi tym. Oj, słuchajcie, jak on rządzi. To znaczy, że nasza dynastia może tam... Właśnie, bo to jest nasza prawowita córka, dokładnie. Więc jakby on z nią zrobił jakieś dziecko, to przecież, o, słuchajcie, to może być nawet dobra taktyka. Będziemy mieli wtedy cały Egipt dzięki nam. <clears throat> Dzięki temu będziemy mieli cały Egipt. Jak umrze tutaj, załóżmy on i ona, to byśmy chyba my dziedziczyli, prawda? <clears throat> Chociaż tutaj głównie powinien dziedziczyć ojciec, więc to nawet nie ten, że będzie ona dziedziczyła, tylko my będziemy dziedziczyli, więc to jest tym lepiej. Długi to nie wiem, czy będą na nas przechodzić. Chyba nie. Nie powinno na nas przechodzić. Słuchajcie, słuchajcie, no to może być akurat bardzo ładna opcja. Będziemy mieli cały Egipt dla siebie. Niestety Polski już nie mamy, jak bardzo byśmy chcieli. No to nie mamy Polski. Będziemy musieli ją odbić. Tutaj będziemy działać oczywiście. Jak wyślemy tutaj żądania, to <clears throat> o co możemy zawalczyć? O border distribute raczej nie. Nie chciałbym o to walczyć. Wiążące żądania też nie. Aha. No, w sumie jakby tak walczyć o Escort Tribute, to mogłoby się nawet udać. Ale raczej tego nie weźmiemy. Tego zadanka, co tam jest. O, można otworzyć tytuły. Księstwo Pruskie. Powiem wam szczerze, Księstwo Pruskie podarowałbym je komuś. Płocku na przykład. <clears throat> Księstwo Pruskie, właśnie. Podarowałbym je, o. Niech on sobie walczy tutaj. Będzie miał 3600 żołnierzy, czego będzie miał 3 z domeny. I przez to, tylko on walczy z kim? On jest wrogi wobec, ale tutaj nie widzę, żeby było coś więcej. To jest hrabstwo, hrabstwo, księstwo Psków. O, Wielkie Księstwo Psków tak akurat możemy tutaj podarować. Dokładnie. Zapomniałem, że w ogóle mam taki tytuł. Ja myślałem, że on już jest rozdany. Królestwo Finlandia właśnie. Tutaj Królestwo Finlandia też przydałoby się nadać. To oni się jednak cieszyli. Dokładnie, więc mamy to już ładnie rozdane. Nasz król, no widać, że to jest taki prawdziwy człowiek, który będzie potężnym wodzem. Na pewno z linii swojego ojca na pewno będzie mu dobrze szło. Jakie mamy tu jeszcze wielkie księstwa?
O, posłuchaj, synku, posłuchaj sobie. Królowa estońska. Nie, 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 nie. Księżniczka ze Świętego Cesarstwa też raczej się... Chociaż ile ona ma lat? 16, a ty masz 24. No, w sumie. A, proszę. Proszę, proszę. Będziesz moim dzieckiem, ale tylko dzieckiem. Jeden wolny stołek i to jest stołek tutaj, widzę patriarchy, więc oddamy tutaj Rusę, żeby tutaj się nawracała prowincja. Naszego króla szpiegu, znaczy no, mistrza szpiegów, wyślemy sobie do Rzymu. Niech on szpieguje, co tam się dzieje. Tutaj będzie tak. Jesteśmy na wielkie czyny. Dokładnie, więc też tracić trochę duma. Duma to nie grzech, ale byśmy mieli też na szansę na jakieś fajne rzeczy. A proszę, weźmy sobie to. Może wyślimy przy okazji pieniążki. On chyba zaakceptuje, prawda? Właśnie, on akceptuje pieniążki, a ty też akceptowałeś pieniążki. No właśnie, tak wszyscy dzięki temu będą mnie lubić. Ty już masz akurat dużo relacji ze mną. Zobaczcie, jak tego króla wszyscy lubią. Nikt by o nim nie powiedział złego słowa, można by nawet powiedzieć. Great Drink. Okej. Nasz król na pewno się napije. Ma 30 tysięcy żołnierzy, słuchajcie, 30 tysięcy. W ogóle jak tam nasze lochy? Zobaczmy sobie. O, no powiem wam, że ładnie wyglądają nasze lochy. 200 golda za to wszystko. Ja nie wiem, czy to będzie tyle warte. Powiem wam szczerze, nawet bym pożyczył w sumie. Chociaż nie, ja im nie ufam. Ja ufam im, ja im nie dam takich rzeczy. Czy ja mogę w ogóle mojego syna na przykład poduczyć jeszcze bardziej? Gdzie ty jesteś? Na przykład tutaj powinienem mieć chyba tą opcję. Chyba że już... Właśnie, to on nie może mieć, a on już miał, więc raczej nie mogę mu dać lepszych dodatkowych bonusów. Ty jesteś tego króla. Ile on ma? 13 lat. No to za 3 lata, jakbyście mieli dziecko. Oj, chociaż ja nie wiem, czy będziecie mieli dziecko, jak ty masz 40 lat. No słuchajcie, jakby ona ma 40 lat, to ja nie wiem, czy to się uda. Ale jakbyście jednak mieli dziecko, to już jest otwarta droga do przejęcia tronu egipskiego. I wtedy, no... Powiem wam, że bardzo bym się cieszył, bo jednak moja dynastia by się rozprzestrzeniła po Europie.
Oj nie, dostawaj stresu, bardzo ładnie, nie dostawaj stresu. Właśnie, czy mamy tutaj... Myślę, że nasz król... Nie, nie było tutaj tytułu świętego, chociaż nie wiem. Intrygi jakieś nie ma tutaj. Wydaje ucztę. Moglibyśmy nawet wydać ucztę w sumie. Awansować dowódcę, a awansujemy im tam z dwóch. Niech tutaj zaprosimy jakichś arystokratów. To się w ogóle zmienia, patrzcie. Jak to się fajnie zmienia, to jest fajne, fajne, podoba mi się. Zobaczymy sobie regenta i to będzie wicekról. Zawsze ci wicekrólowie najbardziej nas lubią. Nie wiem, czy to tak tyle daje po prostu to wicekrólestwo, czy co. Zadowolony tutaj. A cóż to jest? Okej. Dobrze, dobrze. Weźmy sobie tutaj, zobaczmy nasze... Weźmy sobie, załóżmy, weźmy sobie, wydajmy to 900. Może dostaniemy jakiś artefakt? Zobaczmy. No, jak chce dać w sumie, to niech da te pieniążki. Niech da. O, i dostaliśmy. Zobaczmy, co dostaliśmy. Dostaliśmy coś fajnego, zatrzymajmy. I gdzie to jest? O, to jest to. O, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. To jest ciekawe. To jest ciekawe. Bardzo fajne, powiem wam, podoba mi się. Ale widzę, że już mamy 20 minutę odcineczka, więc dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszam do pobierania G jak Grzesznik i zapraszam do następnego odcineczka. Na razie, cześć.